Okej, jak nauka języków zniszczyła moje życie, ogólnie o nauce języków, w sensie dobra generalnie, a można mówić dużo rzeczy, ale przejdźmy do konkretów. Chodzi o to, że chcę Wam tu przekazać jedną turboważną rzecz związaną z uczeniem się języków, która jest mega nieoczywista. To znaczy może być nieoczywista dla osób, które mówią w jednym języku albo nie miały aż tak dużo obycia kulturowego, czy nie mówią biegle, bo też to, o czym tutaj będę mówić, te efekty, one w większości stają się widoczne nie na poziomie średnio zaawansowanym, tylko jak już jesteście biegli i zaczynacie tego języka używać, nie uczyć się, tylko używać go z taką swobodą, jak używacie swojego natywnego języka, to dopiero po jakimś czasie takiego używania zaczynacie widzieć te wszystkie efekty, o których tutaj będę mówić. Dlatego to jest, to jest mega ważne i to jest mega ciekawe i moim zdaniem sprawia, że warto się uczyć języków, a może właśnie powinniśmy się bać uczyć języków, bo są też negatywne konsekwencje tych zjawisk. Także, także zapraszam. Dobra, słuchajcie, o co chodzi? Chodzi o to, że nam się, znaczy osobie jednojęzycznej może się wydawać, że język jest tylko i wyłącznie takim narzędziem komunikacji. To znaczy, że my przekazujemy informacje i że zmiana języka totalnie nic nie zmienia, ale tak naprawdę i każda wielojęzyczna osoba Wam to powie, nazywa się to relatywizmem językowym, są różne badania na ten temat. Język zmienia nasz sposób postrzegania świata, to znaczy wy czujecie, widzicie, odbieracie rzeczywistość inaczej, w zależności od tego, w jakim języku mówicie. Co więcej, wasza osobowość jest delikatnie inna w zależności od tego, w jakim języku mówicie. Czyli jeżeli znacie na przykład trzy języki, nie wiem, polski, angielski i włoski, to po włosku jesteś trochę inną osobą z charakteru, niż kiedy mówisz po angielsku. I teraz z czego to wynika? Jest tak naprawdę kilka powodów. Pierwszy jest taki, że jeżeli w ogóle pomyślicie sobie o mózgu jako o funkcji matematycznej, mamy neurony, tak jak macie algorytm uczenia się maszynowego, sztuczną inteligencję, no to schemat tych połączeń jest inny, a te neurony są też używane do innych rzeczy, więc krótko mówiąc prąd inaczej przepływa <laughs> przez twój mózg w każdym języku i to wpływa jakoś tam na twój, na twoją reakcję, na tą rzeczywistość. A druga rzecz jest taka, że po prostu w różnych językach łatwiej jest wyrażać pewne emocje. No bo jeżeli na przykład popatrzycie sobie o tym, na przykład według mnie angielski jest bardzo dynamiczny. Dużo rzeczy da się krótko powiedzieć. Jak popatrzycie sobie jakieś zdania po włosku, polsku i angielsku, no to okaże się, że po angielsku one są najkrótsze, da się je najbardziej skrócić. Dzięki temu on jest taki, wiecie, mega dynamiczny, mega energiczny, da się prosto powiedzieć. A dwa, że no wiecie, jest ten taki vibe, ta taka kultura. I ucząc się języka, wy si- siłą rzeczy jakby nasiąkacie też tą kulturą związanym, związaną z językiem. A z drugiej strony ja zauważyłem, że osoby, które mają problem z uczeniem się języków, dzieje się to bardzo często dlatego, że one próbują mówić tak jak w swoim języku ojczystym, a nie nasiąknąć tą kulturą, nie próbują się zachowywać jak na przykład stereotypowa osoba z danego kręgu kulturowego, a według mnie to wykształcenie sobie właśnie takiej innej osobowości jest w pewnym sensie niezbędną częścią nauki języków, to znaczy bez tego nie da się moim zdaniem nauczyć danego języka biegle i niektórzy mają też taką blokadę wynikającą z tego. W każdym razie wracając, no Angielski ma wpisany w siebie ten tego pewnego rodzaju dynamizm, wiecie, wyobraźcie sobie czarnego na Broadwayu, który, wiecie, to jest wpisane w angielski. Mówiąc po angielsku, automatycznie zaczynacie się tak zachowywać, bo w pewnym sensie ten język to na was wymusza. Teraz patrzcie, że na przykład polski język, moim zdaniem, ma w sobie dużo przekleństw, bardzo dużo środków językowych do wyrażania zdenerwowania um, i tego typu emocji negatywnych. I dlatego Polacy bardzo często stoją na papierosie, na pecie i po prostu dużo przeklinają i gadają takie rzeczy. I to wynika moim zdaniem z tego, że po prostu mogą. Że po prostu mogą, a nie mają na przykład takich środków jak na przykład w języku włoskim, w którym ja też mówię biegle, więc dość dobrze znam ten, znam ten, znam tą kulturę, który z kolei ma bardzo dużo środków na wyrażanie, wiecie, piękna, w ogóle takich rzeczy i wtedy z automatu po prostu możesz, więc to robisz. Nie ma aż tylu środków, żeby stać na pecie i mówić e, e, coś takiego. Oczywiście są też pewne wulgaryzmy w języku włoskim, też się da, też są środki na wyrażanie, ale to jest kolejna rzecz, że na przykład zdenerwowanie w języku włoskim czy oburzenie wyraża się zupełnie inaczej. To już nie będę wnikać, ale chyba każdy z Was widział Włocha, który jest zdenerwowany, kiedy ktoś zasugeruje, że Włochy nie są światową superpotęgą i najsilniejszym krajem na świecie i zaczyna was pytać, czyż pizza nic dla ciebie nie znaczy i takie rzeczy. To jest dla nas w pewnym sensie komiczne, bo środek wyrazu danej emocji, jaką jest zirytowanie, jest zupełnie inny, ale przez ten komizm to zmienia w ogóle sposób, w jaki na przykład Włosi odczuwają też te negatywne emocje. I teraz konsekwencja z tego jest taka, że jeżeli mówicie w wielu językach, tak jak ja mówię w trzech biegle, komunikatywnie, nie wiem w ilu, w wielu. W każdym razie chodzi o to, że w pewnym sensie nasiąkacie tymi kulturami i zaczynacie wy jako osoba w pewnym sensie funkcjonować. To jest troszkę tak, jakbyście, troszkę tak, jakbyście należeli do wielu plemion jednocześnie i w pewnym sensie jest jakiś element rzeczywistości, który dla was jest oczywisty, ale wy wiecie, że dana osoba nie postrzega rzeczywistości w ten sposób, dlatego że nie zna języka i nie rozumie kodu kulturowego danej rzeczy. I według mnie to jest o tyle ciekawe, że później, kiedy jesteście w biznesie, czy podejmujecie jakieś życiowe decyzje, czy tego typu rzeczy, raz, że macie więcej takiego samokrytycyzmu, czy generalnie jakby krytycznego nastawienia do rzeczywistości, a dwa, że analizujecie wszystkie problemy pod znacznie większą ilością kątów z racji z tego, że po prostu macie te narzędzia, nie wiem, intelektualne, kulturowe, które pozwalają wam spojrzeć na dany problem z wielu różnych perspektyw.